Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Emeraldowej Ligi. Dzisiaj będziemy grać sobie matchup Caitlyn Vel'Koz kontra Seraphine Alistar. Aktualnie znajdujemy się w Emeraldzie 1, bodajże okolice 40 LP, czyli zbliżamy się już powoli do diamentu. Zobaczymy, czy uda nam się dalej climbować. Dzisiaj zagramy sobie Caitlyn, czyli jedną z moich ulubionych postaci, którą zagrałem naprawdę bardzo dużo gierek. Zobaczymy, jak nam pójdzie. A generalnie taki pro tip, jeżeli gracie bota, nieważne czy to supportem, czy to AD carry, zawsze starajcie się zająć ten krzak. Ten, jeżeli gracie od drugiej strony, to ten, level 1. No, potrafi to wygrać całą linię. Prosty trik, a potrafi wygrać całą linię, jeżeli mocno spokujecie level 1 gdzieś z krzaka, a przeciwnicy się tego nie spodziewają, na jakimś low elo, to już w ogóle właśnie jakiś, powiedzmy do jakiegoś poziomu D2, ale tu też możemy jakąś właśnie poddymeczkę zrobić. Dobra. No jakbym trafił, to Sera miałaby... O, bardzo dobrze Vel'Koz. No i oni nie są w stanie nic zrobić. Ten Lee Sin nie wygląda zbyt przyjemnie. Szczęście udało mi się przeżyć tego ganka. Vel'Koz? Zejdź tam. Masz free killa. Pięknie. Jeszcze tego Alistara weźmiemy. Super, jeszcze mam asystkę. No i wpytkę. No Lee Sin przygridował. Bardzo przygridował. Jego Serafin się wróciła do bazy, jego Jayce miał low HP, a on wchodzi kurwa do lasu mojemu leśnikowi. No pierdolnięty chłop.
Chłopie, coś ty zrobił!
Dziękuję za double buffa i jebana Penero. Boże, jakie to jest kurwa zero umysłowe ten Alistar, to jest chuj, nie?
Send you to Jesus.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Oj. No, popchnął mnie. O kurwa, alerg. O kurwa, alerg.
Aj, zjebałem flesza. Kurwa, ale dziwna gra, jaka to jest zadyma, ja pierdolę. A przynajmniej coś się dzieje. Dzieje się akcja, kurwa, akcja. Erka? Nie? Kurwa, ci w 13 minucie Aram nam idzie. Oho. Oho. Dobranoc. A, dobrze. Dobranoc. Czego ty chciałeś, dzieciaku? O kurwa, tego Garena nie widziałem. O fuck! Nie zwróciłem uwagi na niego. Ole mnie zaszedł, kurwa, dupsko mi rozerwał. Jebaniutki.
No uwal się, kurwa, na pizdę i nawet nie mruknij.
Ja pierdolę, ma 50 creepów, 6, 10, kurwa, on non-stop kręci zadyma. Full, kurwa, AD. Ale pojebana akcja, kurwa, co tu się dzieje, ziom? Ja pierdolę. Jest kurwa 15 minuta, jest 32 do 17, no przecież to jest chore, kurwa, to jest chore. Mogę się kurwa ruszyć? Nie no, co to mają huge?
Ile?
No, to był tak zwany overstay. Za długo tu staliśmy po prostu. Nie wiem, czy wy też tak macie. Dajcie znać w komentarzu, że jak macie taką gierkę, w której jest taki totalny stomp ze strony waszej drużyny, no to po prostu nie chce mi się tej gry grać. Bo ta gra jest praktycznie auto-winem, ale przez to, że właśnie wszyscy stompują, to następuje w większości tych gierek taki kurwa throw, bo już nie chce ci się tej gry grać, po prostu chcesz ją skończyć i iść nexta, że jeszcze często te gierki się wpierdala, nie? Że jak patrzę kurwa na tą przeciwną drużynę, to ona wpierdala taką padakę. Jezus Maria, kurwa, jakie to są buce. O kurwa, o kurwa. O kurwa.
Ja pierdolę, Garen co zajebał flash, kuf, miniona, jasny chujec. Oczy mi wypaliło, kurwa, oczy mi wypaliło. 20 minuta 44 do 23, deathmatch jak chuj. Ajajaj. Szkoda, że ten Vel'Koz nie dał temu Lee Sinowi slowa, to bym go zabił. I potem moglibyśmy się Jayce'em we dwóch zająć. Oho. Leci specjal. No ale to jest to, o czym mówiłem. To jest taki kurwa troll. Popatrzcie ile. 950 golda już poszło. I teraz jeszcze Irelia. Ale nikt mi nie pomoże dokończyć tego barona? WP Briar. Kurwa, ale to jest niesamowite, co się dzieje. To jest deathmatch. Zero obiektywów, zero kurwa grania po mapie, zero nic. To są takie brain dead, oni się po prostu idą i napierdalają non stop, kurwa. Jasny chuj, ja jestem w takim szoku, kurwa, co tu się dzieje w tej grze, że to jest chuj. Kurwa, no nie wiem, czy to można nazwać GG, ale dobra, już chuj. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.